Wczoraj odwiedził mnie ojciec Paweł. Przyjechał i opowiedział taką zabawną historię. U nich już jest po pierwszej Komunii Świętej, cały ten miniony tydzień był tak zwanym Białym Tygodniem. I ojciec Paweł wybrał się do kościoła, żeby odprawić mszę świętą. Kościół oczywiście odpowiednio przyozdobiony, udekorowany. Pierwsze ławki, w których zasiadały dzieci, były tak ładnie zaścielone białym płótnem, białe kokardy, inne takie dekoracyjne, wskazujące na uroczystość pierwszokomunijną, gadżety różne. Kiedy ojciec Paweł wszedł do kościoła, było już sporo ludzi tam w ławkach, natomiast oczywiście pierwsze ławki były te przyozdobione na biało, były puste, jedynie jedna dziewczynka po przeciwnej stronie. Ojciec Paweł wszedł tam w jedną z tych ławek, żeby się pomodlić, a pozostałe dzieci były przed kościołem razem z proboszczem, żeby potem uroczyście wejść do kościoła. Jeszcze było trochę czasu, no i tak on się modli w tej ławce. Nagle zerknęła na niego ta dziewczynka po przeciwnej stronie, wstała, podeszła do niego i mówi tak: przepraszam, ale te miejsca są wyjątkowo zarezerwowane dla dzieci pierwszokomunijnych. No i niestety <laughs> rad nie rad musiał wstać i rozbawiony przeniósł się kilka ławek do tyłu, gdzie było wolne miejsce, by tam się pomodlić. Moi drodzy, no ta zabawna historia pokazuje nam, że no, ważne jest miejsce, które jest naszym miejscem. I oczywiście mamy w naszym życiu różne konwenanse, które kultura wyrobiła, te, które sobie ustaliliśmy, zasady, którymi się kierujemy. One są bardzo ważne, ułatwiają życie, czasami pomagają nam odczytać pewne symbole. O, tutaj też właściwie mamy swoje miejsce, moje miejsce jest tutaj, wy macie tam swoje miejsce, służba liturgiczna też ma swoje miejsce. I mamy różne miejsca, ale to, co nas łączy, zobaczcie tutaj, to tak naprawdę y, otwartość na to, co daje nam liturgia, którą wspólnie sprawujemy. Y, przypomnę, ja już kiedyś tłumaczyłem, zwykło się mówić, że no, kto odprawia mszę świętą? O, ksiądz jakiś tam, nie? Taki ksiądz odprawiał mszę, nieraz opowiadamy. A rzeczywistość jest taka, że tę mszę świętą odprawiamy my wszyscy razem.
Tak mówią dokumenty Kościoła. Konstytucja o liturgii, i to numer siódmy, dokładnie pamiętam, bo nam to bardzo mocno w seminarium wpajali, na pamięć całą, cały ten numer znałem, mówi nam o tym właśnie, że cały lud Boży sprawuje liturgię, a więc tę mszę świętą teraz, w której uczestniczymy, to sprawujemy my wszyscy, dlatego że każdy z nas ma na mocy Chrztu Świętego udział w kapłaństwie powszechnym. Oczywiście do ważności, żeby ta Eucharystia była ważna, była no, prawdziwie sprawowana, potrzebne jest jeszcze kapłaństwo hierarchiczne, czyli kapłan, który przewodniczy sprawowaniu tej ofiary Jezusa Chrystusa. Ale w zasadzie wszyscy my ją sprawujemy. Ja jedynie przewodniczę. Jestem potrzebny do ważności tego. A więc zobaczmy, o co tak naprawdę chodzi. Mamy swoje miejsca, ale Panu Jezusowi zależy na tym, żeby każdy z nas, bez wyjątku, był jak najbliżej Niego. I o tym mówi ta dzisiejsza Ewangelia. Zobaczcie, mamy już szóstą niedzielę wielkanocną, ale w liturgii znów przenosimy się do tego wydarzenia, które miało miejsce przed śmiercią Pana Jezusa, do miejsca, gdzie Pan Jezus razem z apostołami zgromadzony jest w wieczerniku, aby sprawować ostatnią wieczerzę, jak to się zwykło mówić. I ten fragment Janowej Ewangelii, który wysłuchaliśmy, to on mówi nam o tak zwanym, tak zwanej mowie pożegnalnej Pana Jezusa. Pan Jezus żegna się z apostołami. I można powiedzieć, że apostołowie są pełni smutku, bo Pan Jezus mówi, że gdybyście mnie miłowali, to byście się rozradowali, że idę do Ojca. No jeżeli ktoś się żegna i jeżeli ktoś mówi, że odchodzi, no to nie ma powodu do radości, prawda? Nie ma czym się cieszyć. I zobaczmy, że w ogóle ten fragment, on się zaczynał od tego, że Pan Jezus mówi do apostołów, a zarazem do każdego z nas. Jeśli kto mnie miłuje, będzie zachowywał moją naukę. Kto mnie nie miłuje, nie będzie zachowywał moich przykazań. I moi drodzy, o co w tym wszystkim chodzi? Oczywiście, że nawet jeżeli Chrystus jest nam bliski, mamy dobre relacje, to przez grzech pierworodny, który mimo że został zgładzony przez Chrzest Święty, to skutki jego pozostają i jesteśmy osłabieni w naszej woli. I tak ten grzech bardzo często nas dopada. I mimo że mamy więź z Jezusem Chrystusem, mimo że Go miłujemy, to może się zdarzyć, że upadniemy, że ten grzech nas dotknie. Ja pamiętam moją relację z moją matką. Przecież ja kochałem moją mamę. Nie? Ale ile razy mi się zdarzało zrobić jakąś głupotę, która sprawiła, że matka się zasmuciła? Czy jak ja robiłem tę głupotę, to ja nie kochałem mojej mamy? Pewnie, że ją kochałem. No właśnie, tylko na czym to polegało? Polegało na tym, że widząc, że mama to przeżywa, wiedząc, co się dzieje w sercu mojej mamy, było mi bardzo głupio i miałem dyskomfort w sobie.
To już się stało, ale to mi przeszkadzało, że właśnie zasmuciłem moją mamę. I tak samo jest w naszym życiu wiary. Jeżeli ja mam więź z Jezusem Chrystusem, czyli Pan Jezus mówi, jeżeli mnie miłujecie, będziecie zachowywać moją naukę. Chodzi o przyjęcie tego kierunku naszej wiary, nauki Jezusa Chrystusa. Bo mogę się deklarować ze swoją wiarą i tak naprawdę przeżywać tą wiarę w ten sposób, że to co mi tam, no to życie tam nie przeszkadza mi ten grzech. Do grzechu można się przyzwyczaić. Nie? Popełnimy jakiś grzech, wykroczenie, wiemy, że nie jest to zgodne z nauką Pana Jezusa, z Ewangelią, ale nagle widzimy, że tak, Pan Bóg jakoś paraliżem mnie nie poraził, na ziemię nie, po, nie powaliło mnie, słońce dalej świeci, ziemia się kręci dalej, czyli można dalej żyć, nie? Nic się nie stało. I bardzo łatwo można się przyzwyczaić do grzechu. Wielu ludzi się do grzechu przyzwyczaiło, że ten grzech im nie przeszkadza. Natomiast jeżeli będziesz związany z Chrystusem, będziesz z Nim zaprzyjaźniony, jeżeli jesteście moimi przyjaciółmi, mówi Pan Jezus, no to właśnie wtedy będzie mi to przeszkadzało, bo zraniłem tę miłość, tego Chrystusa, który z miłości do mnie umierał na krzyżu, żeby mnie uratować przed piekłem, żeby mnie zbawić. I On dla mnie będzie ważny, będzie mi ten grzech przeszkadzał. Kto mnie nie miłuje, nie zachowuje moich przykazań. To nie znaczy, że jak ktoś nie miłuje, to, to grzeszy, a ktoś, kto miłuje, to Pana Jezusa, to jest bezgrzeszny. Nie, będziesz grzeszył. Tylko ten grzech będzie ci przeszkadzał. O to Panu Jezusowi chodzi. A można naprawdę przyjąć taką zasadę, jeżeli Chrystus nie będzie dla mnie drogi, no to mogę deklarować oczywiście swoją wiarę. Jestem wierzący, jestem chrześcijaninem przecież, nie? I dla Pana Boga, jak to się przysłowiowo mówi, będę miał świeczkę, ale i ogarek dla diabła też się znajdzie, nie? Panu Jezusowi będę dawał pokłony, a za chwilę nie będzie wcale mi w niczym przeszkadzało, żeby przyklasnąć rzeczywistości, która jest sprzeczna z Chrystusową Ewangelią. No właśnie. I dlatego Pan Jezus tak bardzo konkretnie to mówi. I zwraca się do apostołów, jeżeli zrozumiecie tę miłość, tę przyjaźń zbudujecie, to nie będziecie smutni, bo wy wszystko zrozumiecie. Chłopaki jeszcze nie łapią, bo oni bardzo przyziemnie właśnie patrzą na Jezusa Chrystusa. Dopiero to, co Pan Jezus zapowiada, pocieszyciela wam poślę, czyli ich pocieszy wtedy. Dlaczego? Bo oni wtedy zrozumieją, o co w tym wszystkim chodzi, na czym polegało zbawienie. Wtedy oni już będą dokładnie rozumieć, co jest powodem prawdziwej radości. Nie ten świat.
Tylko ta rzeczywistość, którą przynosi nam Jezus Chrystus. Niech zatem ta Eucharystia, spotkanie z żywym, obecnym pośród nas Jezusem Chrystusem będzie kolejną okazją do tego, abyśmy wyzbywali się tej formalności, a odnajdywali tego żywego, zmartwychwstałego Jezusa Chrystusa, który tak bardzo mnie umiłował i niczego innego nie pragnie, jak właśnie tej przyjaźni i miłości, która będzie również z naszej strony wypływać, że naprawdę w tej Chrystusowej miłości sami się zakochamy. Amen.